Gratuluję drużynie mieleckiej zwycięstwa. No niestety nie zagraliśmy tak, jakbyśmy sobie tego życzyli, szczególnie pierwsza połowa była bardzo słaba w naszym wykonaniu. Wiem, nad czym pracować. Jesteśmy beniaminkiem, musimy się uczyć na takich meczach. Szkoda, bo liczyliśmy, że tutaj możemy powalczyć i zabrać stąd punkty. Niestety nie udało się. Musimy dalej walczyć w innych meczach, które przyjdą. To jest taki dla nas trochę cios, ponieważ po dwóch stosunkowo dobrych meczach zagraliśmy dzisiaj słabe zawody. Dziękuję bardzo.
Ja bardzo obawiałem się tego meczu, ponieważ był to nasz trzeci mecz w przeciągu tygodnia, a drugi w przeciągu 48 godzin, plus podróż, którą mieliśmy z Płocka, gdzie dostaliśmy srogie lanie, ale gratuluję bardzo chłopakom za to, że podnieśli się i wyszli na boisko, walczyli. Myślę, że ta podróż, ta ilość meczy decydowała o naszej falowości grania, gdzie wychodzimy na prowadzenie, zaraz przeciwnik je niweluje i później znowu odskakujemy i zdarza się to samo w drugiej połowie, gdzie chwila dekoncentracji i mogło być różnie, ale chciałbym bardzo chłopakom pogratulować i duża też zasługa w tym Krzyśka Lipki, który dzisiaj bardzo nam pomógł. Dziękuję.
Łukasz, ta druga połowa. Powiedz coś o niej. Masz już diagnozę, co się dzieje w tej drugiej połowie z drużyną?
Nie wiem, chyba jakieś rozprężenie i później gdzieś dwie, trzy akcje i spuszczamy głowę, a myślę, że musimy bardziej popracować nad tą koncentracją i charakterem takim jeszcze, żeby te drugie połowy zaczynać znacznie lepiej, bo to już się któryś mecz powtarza.
No, byliśmy bardzo dobrze przygotowani do tego spotkania. Trener nas uczulał na mocne punkty właśnie drużyny mieleckiej. Założeń nie spełniliśmy. Co mogę powiedzieć na gorąco? Jesteśmy na siebie źli przede wszystkim, bo wiedzieliśmy, jakie zagrożenie z drugiej linii posiada drużyna mielecka, jak dobrze na zwodzie gra Kirilenko. No, ten zawodnik najwięcej nam chyba napsuł krwi. My o dziwo nie potrafiliśmy jakoś wyprowadzić kontry. Pierwsze, drugie tempo. No i mi się wydaje, że Krzysiu Lipka dzisiaj zamurował. Nasze rzuty nie były celne, więc przegraliśmy.
No zdecydowanie zadecydowała moim zdaniem pierwsza połowa, gdzie sobie zrobiliśmy przewagę, a potem już mogliśmy kontrolować mecz. Dużą zasługę w tym miał Krzysiu, który naprawdę nam dzisiaj pomógł. Obronił chyba 4 karne, co jest naprawdę wielkim wyczynem i trzeba mu za to dziękować i tylko się cieszyć, że mamy takiego kolegę w bramce, który nas wspiera. W sumie to tyle, dziękuję bardzo.
Jeszcze, Piotr, pytanie. 10-6, wynik jeden z niższych w lidze. To efekt bardziej słabej gry w ataku czy dobrej w obronie?
No, moim zdaniem zdecydowanie tutaj gra bramkarzy dzisiaj miała duże znaczenie, a także nerwowość obu drużyn, które miały tak naprawdę pierwszą szansę zdobyć punkty w tym sezonie, bo jednak graliśmy z dużo mocniejszymi rywalami, a tym razem obie drużyny miały szansę zdobyć ten punkt i chciały za wszelką cenę go wyrwać.